Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony GieterName, jestem wraz z Marcinem, czyli Centrusiem i Dyziem w Diablo 3 dzisiaj. Oczywiście. No i dobra, co? Kontynuujemy naszą przygodę, będziemy szukać głowy Zoltana Kula i zmierzamy dalej. Może się przywitać.
No cześć.
Cześć.
Okej, dobra, chodźmy. Tutaj jest, wskazuje nam droga, więc tam się udajmy.
Wysyłam po ciebie duchy, Dyziu.
Idę.
Przybądź.
<clears throat>
Pierwszy.
Bumc, bumc, bumc. A tak fajnie w jednym odcinku wyglądałem, tak stylistycznie czerwono. Omk.
Zakrwawienie.
Znowu do kanału.
Dyzio, dawaj bufa. Walnij bufa, Dyzio.
Znowu do kanałów, dokładnie. Uuu. Szanse na unik. O, ludzie tutaj są, lol. Co oni tutaj robią?
Mieszkają.
No fajnie. O, cesarz! To ta mała ciota!
Mało czasu. Strażnik, musisz udać się do oazy.
<laughs> W mordę go, w mordę, szybko.
Teraz to chce pomocy od nas, kurczę bolk. Dobra, niżej. Schodzimy niżej. Deeper and deeper.
Uwaga!
Wow! Ten przewidział przyszłość, ten szaman ma jakieś dziwne umiejętności.
Leciało z góry rzecz.
Bo widziałem, z nieba coś leciało. Sufit się rypał nam na głowę, to wiesz. <laughs> Nie, nie trudno przewidzieć.
Ta, ja znalazłem tych. Bums, bums.
Czekajcie, bo te czerwone wybuchające nas gonią. Bombeny.
Ej, mam nową umiejętność nową, jeszcze jej nie wypróbowałem. W ogóle dodałem ją, bo w level wbiłem tak nagle. I zapomniałem o niej. Ciekaw jestem, co ona robi. Ona? Wywołujesz potężne wstrząsy, które porusza ziemię i będą ranić pobliskich wrogów. Nicely done.
Jeszcze 300 expa, 200 expa, chodźcie, pomożecie.
Jasne, jasne, szukamy. Szukamy przeciwników, aby ci pomóc, majster.
Wyzywasz mnie?
Nie wyzywam cię!
Powiedziałeś ci pomóc.
Hehe. Z boku masz.
<laughs> Badum.
Haha, cicho, haha.
<laughs> No to zapłon.
Nie, po prostu net mu się spóźnił, o co ci chodzi, czepiasz się.
<laughs> Tak.
Może jak tą furię...
A, znowu!
Oj. Ty przewidywaczu przyszłości!
<laughs> Jasnowidz.
Wow, ale ładnie to, fajny ten skill jest.
Ty fajnie ci wybuchło chyba.
Podoba mi się. O, pako mam, to ładny.
Przeciwnik...
Mam nową... Ła! Ła! Mam nowego ła!
Wciąż czekam.
Potwora, ła! Zobaczycie coś za chwilę. To coś takiego, że wam facet kiszki wyjdą uszami.
To jest praktycznie niemożliwe.
Od dzisiaj.
Nie jestem jeszcze gotów.
Patrzcie na to.
Jest możliwe.
Obserwujcie. Obserwujcie na kiszko wyjdzie mi uszo. Patrz tutaj, patrz. Tum, ta, ta, tam.
He, fajny.
<laughs>
No. Mam własnego psa.
Chyba człowieka. Psy to nie.
Ło, facet, cała familia. Mam jeszcze niebieskie te.
Lol, ale jaki ja duży cooldown mam. Wiesz co? To 4 to chyba mój ultimate w lolu, nie? Tak jakby.
Wciąż czekam.
Numerek 4.
No tak jakby, to jest ulti. Bo ono wolno się regeneruje zawsze.
No.
Nie. Ja to mam pod trójką.
Nieźle bije. No ale u ciebie to jest taki bardziej buff.
No właśnie ta czwórka.
To jak ty sobie po trójkę, czwórkę dałeś? Ja też potrafię zmienić guziki.
Nie da się.
Da się.
Tam macie księgę. Marcin, idź tam, bo znowu o level wbijesz.
A nie, nie potrzebuję. Aha, nie, tam ile tam tego jest?
No, dobra, byś nie narzekał.
1000.
Ile tam, ja mam małpę, a wy nie macie małpy.
Gratuluję.
Moja małpa ma laski wbite w plecy.
Również gratuluję.
Wciąż czekam.
Co dostaliśmy?
Małpo, naparzaj.
Pewnie Adria mu zabierze jedną.
Kto mu zabierze?
No tą laskę.
Chcesz mu zabrać laskę?
Nie, Adria mu
O, to jest prośnik.
<laughs>
Co to idzie?
zabierze laskę.
Co to tam jest? Tak się kręciło, tak nie fajnie.
Dorwisz.
Wciąż czekam.
Myślisz, że możesz się ze mną równać?
Pustynny derwisz.
Ten mój murzyn jest tak seksowny, że aż od lasek się nie może odpędzić. Na plecach mu same siadają.
Badumc.
Wbijają się w niego. No zobacz, nawet czaszki mają.
Dobra, schodzimy do zgniłej piwnicy.
I otwory.
O!
Pycha.
Wiedziałem, że tak to...
Głup cicho.
Głupczy cicho.
Wiedziałem, że to się tak... Wiedziałem, że tak się skończy.
Głup cicho.
Wróg zniszczył Alkarnos i większość kultystów. Pan kazał schwytać kolejnych niewolników. Ruszaj do oazy i porwij wieśniaków. Zabij każdego, kto będzie stawiał opór.
O, kupiec.
U, barwniki.
W ten sposób zyskamy sprzymierzeńców i zniszczymy wrogów.
Ale nie ma czerwonego.
Będę czarny, czekajcie. Zrobię się total czarny.
To dawaj. Ja już sobie wyjdę. Na świeże powietrze poddycham. O, wyjątkowy, krótki sztylet.
To jest pustynia.
To nie jest pustynia.
To jest oaza na pustyni.
A, no to tak.
Jestem czarnym cytrusiem.
Fajnie, twój murzyn dalej jest taki, jak był. I dalej ma laski, jak to tak ująłeś w bardzo cudownym żarcie.
Nie on ma laskę, tylko jego murzyn ma laskę, więc jestem teraz czarnym czarnuchem, który ma czarne laski.
Fajnie. Uważajcie, to bije.
<laughs> Mój murzyn się złapał na to, ale z niego nowek. Bot.
Fajnie.
Zabijcie potocznika.
No, staram się.
Lub cokolwiek innego.
Coś tam bije.
Wszystko bijcie.
No stop niego nawalam, ale nie wygląda jakby...
Cały mój mózg.
O, nareszcie.
U, derwisz. Derwisz.
Dobra, załatwiliśmy ich.
Uff. Dobra, szukamy zapomnianych ruin.
Ale masz fajne te pieski, są teraz takie fajne niebieskie.
Oaza Dalgura. No bo one teraz mają 15 szans na wybuchnięcie przy śmierci.
3 wieki temu Caldeum było znacznie mniejsze, a mieszkańcy czerpali wodę ze
O.
Te są fajniejsze niż tamte te trujące.
studni. Wtedy pojawił się tajemniczy Dalgur, oferując miastu wspaniałą oazę na pustyni.
No, poczekajcie chwilkę na mnie. Bo ja tu mam jakieś fajne rzeczy.
W zamian chciał, aby ochrzczono ją jego imieniem. Potem zniknął równie nagle, jak się pojawił.
Lole, to mam większą ekipę niż cała drużyna nasza ma.
Ej, lepsze jest chyba... Patrzcie na moje przedmioty teraz, patrzcie na mój miecz. Lepsze jest to...
No.
Czy to?
To drugie.
No, bo tu mam 22 aż do zręczności. Dobra.
Tak.
<laughs> Tak.
No tak, 22 zręczności mam.
Ale Dyzio tak idzie. Tak.
Lepsze jest to, czy to?
Tak.
Co oni tak śmiesznie krzyczą? Ja też potrafię. Bum, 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 bum.
Teraz te psy nie chcą zdechnąć. No kurde, co z nimi?
No bo zrobiłeś się tak potężnie mocne, że już nie będą ci znikać, co ty.
Zepsuli mi psy. Kurde. Chciałem, żeby wybuchły. Tam nie ma nic.
Fajnie rozwalają się te kwiatki.
Aha. Co to był za odgłos?
No kwiatek wybuchał i mój język takie odgłosy wtedy oddaje.
Aha.
O, przeciwnicy.
Potrzeba więcej czasu.
Wysysam im duszę, mam 4 dusze. Co mi daje dużo inteligencji. Oś 330.
Bardzo mnie to cieszy.
330 intelligence. Jestem geniusem.
O! Jak pustynny derwisz.
Przynajmniej w grze mogę być.
Ej, te ptaki latają. O, w ogóle, co ja powiedziałem? <laughs>
<laughs> No, ale dziwne.
Oj, pomyliło mi się. O, coś znalazłem. O, jakieś kamienie.
Można przerwać ich niszcząc kamień.
Uuu. New achievement.
Kapliczka Rakashiri.
Ja. Nie, to jest inne.
No przecież tak pisze.
To aktywuję tylko się w środku. O, to ja tego nie mam aktywowane.
Nie pyskuj, to jest inne, może sobie pisać, ale kogo to obchodzi?
A, uruchomiłem to coś.
O, ten achievement.
Dopiero ja to wypełniłem po raz pierwszy. A nie, lol.
No a na singlu tego nie ma.
Ostrze jakieś mam, Rakashimu.
No nie ma.
Widzicie, ja po prostu mam dobry nos, ja wiedziałem, gdzie pójść.
To jest właśnie takie popularne.
A nie, to jest na singlu, tylko że achievementa nie dostałem.
Uuu.
Znaczy nie ma tego singlu.
Bo dzisiaj to zrobiłem. Zrobiłem to dzisiaj przecież.
Nie kłam!
Ej, patrzcie teraz.
Jest osiągnięcie, żeby tym ostrzem Rakashimu walnąć w to.
Moglibyście zerknąć do mnie jeszcze raz? Patrzcie. Mam taki miecz. Albo taki miecz.
Aha, ja się patrzę na wygląd, czekaj jeszcze raz. To drugie, to... O, masz ostrze... Skąd to masz, lol? A, tu jest, na ziemi.
No. <laughs> Lol. Ale ten jest lepszy, nie?
A to ja to miałem wypełnione.
Niby słabszy damage ma, ale wiesz.
Nie, to ten drugi ze zręcznością jest lepszy.
No to właśnie ten.
Uj, ma większą szybkość ataku. Chociaż nie wiem, czy go brać.
Idziecie?
Idziemy. O jest, dobra, znaleźliśmy dziurę. Znaczy Gieter znalazł. Żeby nie było.
Wejdź do zapomnianych ruin.
O, ruiny. Tam jeszcze nie byliśmy, tego jeszcze nie pokazywaliśmy.
A nie, to on nie znalazł.
Tego jeszcze widzom nie pokazywaliśmy, jak ruinę.
Zgadzamy się. Ten renegat Kul musi zostać powstrzymany.
Bo jeszcze w żadnych nie byliśmy.
Chce skopiować moc kamieni i wykorzystać ją do własnych celów.
No wiem, dlatego mówię.
Ma obsesję na punkcie mocy nieba i piekła.
Coś nowego, trochę stracha będzie. Uuu.
No, dokładnie.
Ściągając na siebie ich uwagę, skaże nas na zagładę.
Pęc, pęc. O, jak odleciał.
Dlaczego ten murzyn laskami nie wali? No.
O, musimy znaleźć głowę.
No i to jest właśnie głupie.
O!
Ja się z tym męczę całymi latami. O! Murzyn, murzyn, murzyn.
A ja to zrobiłem w 120 sekund i achievement.
Wciąż czekam.
W sumie to szybciej. Wystarczy biec przed siebie.
Ale co znaleźć?
Tą głowę jak najszybciej.
Naparzaj go, a nie gadasz.
Aha. Wow, wow! Dostałem przedmiot taki fajny. Ten, rzadki.
Potrzeba więcej czasu.
Za zabicie zwykłego niebieskiego, fajnie. Ile złota, ja już jestem pewnie znowu bogaty.
Może w przyszłości będziesz jak ten mój ten. Ten mój, ten, jak on się nazywa? Monstrum to moje. Od lasek się nie będziesz mógł odpędzić przez tą kasę.
O Boże, to jest taki suchy żart. <laughs>
Cicho! Późna godzina jest, kręcimy bardzo późno. O tej porze ja zazwyczaj już śpię.
A se kliknę 4.
Pie.
A co? <laughs>
Facepalm ma co innego.
Wciąż czekam.
A mój to robi podwójnego, chłopaki, więc ja się boję tego używać. Na specjalne okazje.
O, niebiescy, cześć.
Potrzeba więcej czasu.
O, Fir.
A, kulka poleciała ognista.
Kul kulka poleciała ognista.
Uciekajcie!
Nie mogę podnieść już nic więcej.
Kul kulka, kul kulka. Nie wiem, co w tym w ogóle fajnego, ale pośpiewam.
To moja wina.
<laughs> Jest palma.
Oj!
<laughs> Nie, ja teraz to będę wykorzystywał co chwilę. <laughs>
Nie wiedziałeś, że Face? Przecież to wy mi pokazywaliście.
No wiem, ale już zapomniałem. Tak dawno się grało w Diablo. Diabolo.
Dyjek no life i w Diabolo.
Właśnie muszę sobie kupić. No właśnie. Ale sobie muszę kupić kostur
No ma...
Ciągle facepalmy strzelam, bo takie
na Tomka.
Demony mają imponującą.
suchary walę.
<laughs> Siedzi przed kompem, siada i suchary trzepie, by strzelać facepalmy.
Silne są niewiele większe od dzieci, ale sprytem i żądzą
What the fuck?
Ja tego nie powiedziałem.
krwi dorównują
No dobra, ale ja to powiedziałem.
Nie.
Chowają się i wychodzą tylko wtedy, gdy pośród najwyższych złych Diablo jest najmłodszy.
Lol, znajduję sakwę po sakwie, że ten Kane nie może dokończyć wypowiedzi, kiedy ja już...
A mimo to
No ale jak coś widzów,
Chodź, nie gada teraz.
uważam go za najbardziej niebezpiecznego.
których może to irytować, możecie jeszcze w każdej chwili zatrzymać ten filmik na chwilkę i przeczytać po prostu, co oni mówią.
Dzięki władzy nad grozą Diablo nie odczuwa strachu.
Jest po prostu za dużo akcji, za dużo się dzieje,
A nakręcasz HD?
Podczas zdeprawował wielu ludzi.
żebym się skupiał na tym, co tam piszę, bo mimo wszystko możecie sami sobie to przeczytać.
Jego esencja
Potrzeba więcej czasu.
Ale ty
A główny
Ja gram bez tych napisów.
w HD kręcisz?
wątek fabularny, który ten to wam przedstawiam. Jedyne co, to te takie wypowiedzi, te notatki takie, które znajdujemy w trakcie przygody, no to ja po prostu, nie wiem, na chwilę będę wam zostawiał, że możecie sobie zatrzymać filmik i przeczytać, jeżeli kogoś to naprawdę interesuje. No, tak będzie chyba najlepiej. Żeby nie zatrzymywać wszystkiego, bo ja coś czytam,
A jak ktoś czytać nie umie? Nie myślisz o wszystkich.
no to już jego problem.
To by nie napisał geniuszów, nie wpisałby GieterName. Tam Diablo. Ty, a ty nakręcasz w HD czy nie?
Aż dla takich ludzi, no niestety moje filmiki nie są, no.
A może ktoś jest ślepy?
Gieter... <laughs> Tak, by go oglądał. Napisz w alfabecie Braille'a jeszcze.
No właśnie, bo żeby pomyśleć o wszystkim.
I może tak wygra.
Niestety, wiesz, jest taki problem, że nie da się zapewnić wszystkim dobrobytu, no niestety, no. No ale tak bardzo bym chciał. To ślepym filmiku nie pokażę mimo wszystko.
Wciąż czekam.
Niewidomym.
Musisz opisywać, co robisz.
No niewiadomym, przepraszam.
Teraz walę w klawiaturę.
Lol, ten mały jest strasznie silny.
Napakowany facet karzełek.
Napakowany facet karzełek, what the fuck. Eddie Murphy.
<laughs> Już Murphy nie jest karzełkiem.
No ale oglądałeś, nie oglądałeś tego filmu z Eddie Murphym.
Jakiego?
No co, był taki gruby Eddie Murphy. Cała rodzina to był w ogóle Murphy.
A, o to ci chodzi.
No, w ogóle my tu się wróciliśmy na początek.
To gruby, grubszy i... Nie.
Nie.
Nie, nie.
I głupszy.
Nie pamiętam tej nazwy teraz za bardzo.
<laughs> Nie.
Ale... On...
Dyzio, prawie ledwo co złapaliśmy tego boosta twojego.
No, dokładnie. Aktywuj częściej tak bez nas.
Ja to wyliczyłem.
Tak.
Tak jak ostatnio.
Potrzeba więcej czasu.
No i że ja nie miałem.
Ja też chyba nie miałem przecież.
Dawajcie tą kapliczkę. Ja nie pamiętam już jak Dyzio gra. Dyzio gra jak noob.
Potrzeba więcej czasu.
Te małe gnoje myślą, że coś mi zrobią. No to jest bezczest.
Pse, pse, pse.
Co?
O. Odpuszczony ametyst. Amestys.
Fuck, niebieskie.
O, niebieskie, to znaczy X.
No nie wiem, one są głupie, bo one jeszcze prądem cykają.
Potrzeba więcej czasu.
No i co, jak ja jestem nieśmiertelny prawie?
Dzwonimy po Adrię, bo ona ma laskę.
No one mają tylko odrzucenie, to
No ale ja jestem prawie nieśmiertelny teraz, kiedy mam tyle pancerza.
Uprząż. O, mam uprząż znalazłem. Dla konia jakiegoś.
Wow, mam coś dla ciebie, ale to jest słabe, więc ci nie dam. I poczekajcie chwilę tutaj.
A nie, uprząż jest dla barbarzyńcy.
Ta, pokaż.
Chcesz, Gieter, coś? <gasps> Patrzcie, co ja mam, chłopaki!
Nie, słab, mam lepszą o wiele. Co?
To oddawaj.
Chłopaki, patrzcie na mój sztylet! Zobaczcie, sprawdźcie, sprawdźcie, patrz, od mrozu i się świeci.
No już patrzę. Chcesz coś pod inteligencję dla tego? Dla...
Chcę.
Coś dosyć dobrego, myślę. Ci dałem.
Ale mam teraz itemki wykuksiowa. Wow.
Czekaj, zobaczmy. Sprawdź. O co ci chodzi? O twój miecz, tak? No, ładny.
Sztylecik.
19 do inteligencji, nieźle.
Fajnie wygląda.
Dałem ci tam 22 do inteligencji tego, nie?
Ale fajnie wygląda.
Da.
Amulet skupienia.
No.
Mam lepszy, który daje mi 2 do 4 obrażeń.
To oddawaj. <laughs>
Masz. Leży.
Nie, lepszy, czy ja ci powiem?
I gnije.
Inteligencja jest... Nie, weź go, bo ja mnie tam nie ma. Inteligencja jest lepsza niż takie obrażenia per second.
No to tam piszę na tym.
No, pokazane jest, że daje obrażenia, ale Dyzio, inteligencja dodaje czasami resista na żywioły i na magię.
No tak, wiem też.
Chyba tak mi się wydaje.
Nie, takie...
Wiesz co, powinien być achievement na to, że zdeptuję robaki, bo wszystko prawie próbuję deptać. Nie wiem dlaczego, jakoś sobie ubzdurałem, że jest taki achievement.
Do góry! Źle idziemy, do góry, do góry.
Słyszycie? Ubzdurałem sobie, że jest taki achievement i teraz chodzę bez przerwy po tych robaczkach takich. Bo one się tak fajnie rozgniatają. I taki odgłos słychać.
No.
O, tutaj jest na przykład.
Takie małe tak strzelają tym kwasem.
No. No ale powinien być achievement na zniszczenie 1000, tak.
A, nie tu, czekajcie.
Tak, ty 100 tysięcy demonów muszę zabić, żeby achievement.
No to powinien być z 200 tysięcy tego. Lol, 100 tysięcy demonów, oni to stworzyli dla jakichś no-life'ów, żeby na kolejne 12 lat to było.
Ja mam ledwie chyba 1000. Bo to są jeszcze potwory, to co my bijemy. A nie demony.
A to czekaj, ja poszukam, gdzie to jest?
No to mówię, to jest pewnie na kolejne 12 lat zrobione, ty.
To jest w ogólnych czy gdzie? Ja znajdę i zobaczymy.
Nie, to jest w klasowych łowca demonów.
Daj spokój.
Czekaj, klasy dla czarownika sprawdź.
Dobra, chodź, daj spokój z tym.
O, kończyłem czwarty akt czarodziejem, ale numer.
O, i jest głowa.
O, cześć głowa.
To nie wygląda jak głowa.
To wygląda jak noga.
A nie, była głowa.
O!
Przybliżysz.
Pośpiesz się.
Biegnę, biegnę!
Prastary strażnik.
I javelinami go.
Bęks. Widzicie, on mi nic nie robi, ja go tankuję, no dobra, no teraz mnie uderzył, ale tak to damage'a mi nie robi za wiele. To jest fajne.
Bełt, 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 bełt. I po nim.
No.
Wól wyśmiewa każdy mój krok.
O!
Próbowałem zatkać mu usta, ale nigdy nie
O, i przy okazji, na koniec odcinka.
Dopiero?
przestaje gadać. Bawią go te drwiny.
Co dopiero? 20 level już mam.
Nie dam się złapać w pułapkę, nie ulegnę mu.
Dopiero?
Już nie mogę się doczekać ciszy, która zapadnie, gdy bezpiecznie schowam głowę.
To chyba sobie wezmę.
Musimy iść.
Czekaj, wiem, że musimy iść.
Musimy iść. Musimy iść.
Wiem.
Musimy iść.
Wiem.
Żałuję swego błędu.
Wiem. Czekaj, mam coś nowego. O! Woo! Woo! Ale to jest będzie epickie teraz. Dobra.
Uciekaj niczym wiatr!
Ale...
No, zgiń.
Musimy iść.
Dobra, co? To tutaj kończymy. To tak, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnych
Jestem gotowy.
Może oddajmy jeszcze głowę.
odcinkach.
Nie, zostaw głowę.
Oddać głowę.
Zostaw głowę.
Nie, to głowę... To zaraz oddamy głowę. Dobra, to...
Niech gnije.
Dobra, to tyle. Okej, trzymajcie się na razie, pa pa.
Pa, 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 pa.
No cześć.